Cześć! Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować serwer, na którym jest Skyblock, For Fun, Free Building i Creative. Naprawdę spoko serwer. Tutaj się wchodzi na Skyblocka, tam wszystko, tu wszystko macie wytłumaczone na tych tabliczkach, o, na tych tabliczkach, <laughs> na tych tabliczkach. Tam są jakieś pokazane rzeczy i tu jest też pokazany stan graczy. Na przykład ilu graczy to może wejść, bo to są chyba osobne serwery, nie wiem, tak mi się wydaje. Bo tam pobiera wszystko świat, nie? I tak. Tu jest... O, jak dużo osób tu jest. A tu jest zawsze najwięcej osób, więc tu się trudno wbić. Ale tu dość szybko się umiera. No i tak, serwer jest bardzo stabilny, nie wywala. Na kreatywie fajną budowlę można zbudować. Mogę wam pokazać, jak chcecie. Chcecie zobaczyć? O, serwer jest pół pełny jest. A, dupa. No to sobie nie wejdziemy. Na przykład jest tu tak, jest tu paintball, chowany tu jest. Naprawdę spoko serwer. I to jest non-premium. Aha, no i nie mam skina. <laughs> Nie mam skina. Dlaczego? Nie mam skina. Dobra, znaczy nie trzeba płakać, okej. No i tak, no i to właśnie na tym forfanie mogę wam pokazać. Wejdziemy sobie na tego forfana. I tam, tak jak mówiłem, paintball jest, chowany jest, tu mamy spawna. O, jest tak, The Walls jest, Paintball, Hunger Games, Team Forest, Hide and Seek. <clears throat> I tu są właśnie te areny i wszystko jest wytłumaczone w środku co i jak. Proszę zobaczyć. Cześć. Cześć. Więcej gier wkrótce. No i tak. O Jezu. Spawn. No i tak, IP będzie w opisie. No i to chyba wszystko, co chciałem wam pokazać. Fajny serwer i żegnamy się tym akcentem. Siemanko.